Teledysk edukacyjny dla dzieci zrealizowany w ramach ogólnopolskiej kampanii informacyjno-edukacyjnej na temat bioróżnorodności biologicznej. Akcja teledysku ma miejsce w przedszkolu. Bohaterami teledysku jest pięcioro dzieci w wieku około pięciu sześciu lat, cztery dziewczynki i jeden chłopiec. Dzieci mają na twarzach namalowane jeże i ubrane są brązowo-beżowe ubrania. W kolorowej przedszkolnej sali wesoło tańczy i śpiewa grupa sześciu przedszkolaków.
Tup, tup, niuch, niuch, jeż to prawdziwy zuch, niuch, niuch, tup, tup, dla jeża coś dziś zrób.
Dzieci podskakują i klaszczą w dłonie. Zbliżenie na twarz dziewczynki z długimi włosami kontynuującej piosenkę. Dookoła dziewczynki tańczą i śpiewają dzieci. Kolejne ujęcia tańczących i śpiewających dzieci przeplatane są ujęciami trójki dzieci siedzących przy stoliku, lepiących z plasteliny drzewa i bawiących się plastelinowymi jeżami. Przy żółtym stoliku siedzi chłopiec i bawi się jeżem z plasteliny.
Tup, tup, niuch, niuch, jeż to prawdziwy zuch, niuch, niuch, tup, tup, dla jeża coś dziś zrób. Gdy w ogrodzie jeż zamieszka, to ten ogród szczęście ma, bo jeż to roślin koleżka i się na nich dobrze zna. Tup, tup, niuch, niuch, jeż to prawdziwy zuch, niuch, niuch, tup, tup, dla jeża coś dziś zrób. Tup, tup, niuch, niuch, jeż to prawdziwy zuch, niuch, niuch, tup, tup.
W tle widać wiszący na ścianie plakat z jeżem wschodnim. W następnych ujęciach dziewczynka w jasnej bluzie z jeżem śpiewa ostatnią zwrotkę piosenki. Dwoje dzieci podbiega do niej i zaczyna tańczyć. Dziewczynka siedzi przy stoliku i bawi się plastelinowym jeżem. Następne ujęcia tańczących i śpiewających dzieci zakończone są zbliżeniem na wiszącą na ścianie wyklejankę.
Dla jeża coś dziś zrób. Nie pozwala, by się zgubił bioróżnorodności rytm. Wywochuje więc problemy i je rozwiązuje w mig. Tup, tup, niuch, niuch, jeż to prawdziwy zuch, niuch, niuch, tup, tup, dla jeża coś dziś zrób. Tup, tup, niuch, niuch, jeż to prawdziwy zuch, niuch, niuch, tup, tup, dla jeża coś dziś zrób.
Wyklejanka przedstawia jeża, który idzie wśród jesiennych liści. W środkowej części pracy widać duży żółty napis Bioróżnorodnie połączeni. Dzieci podbiegają do ściany, na której wisi wyklejanka.
Z uśmiechem machają w stronę kamery. W ostatniej scenie roześmiane dzieci trzymają w dłoniach białą kartkę. Na środku kartki widać niebieskie koło, w którym narysowano odciski dłoni i zwierzęcych śladów. Koło otacza granatowy napis Bioróżnorodnie połączeni. Zbliżenie na kartkę, która zaczyna się szybko obracać i zmienia się w końcową białą planszę. Centralnie na planszy pojawia się niebieskie koło. W środku koła widać zielony odcisk dłoni i zielone odciski śladów płaza, ptaka i dużego ssaka. Dookoła logo granatowy napis Bioróżnorodnie połączeni. Pod spodem na zielonej belce biały napis bioróżnorodność kropka gov kropka pl. Na dole ekranu widać logo Ministerstwa Klimatu i Środowiska i logo sfinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.